Każda próba podszycia się pod Zakład Ubezpieczeń Społecznych to przestępstwo. Oszustwa są ścigane z urzędu, a wyłudzenie pieniędzy jest zagrożone karą od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. Oszuści wymyślają coraz to bardziej wyrafinowane metody działań, stąd też nasz apel, apel Zakładu Ubezpieczeń Społecznych do klientów, by byli ostrożni i nie dali się nabrać na manipulacje przestępców. W ostatnich tygodniach wyraźnie wzrosła liczba oszustów, którzy podszywają się pod pracowników ZUS, przesyłając fałszywe wiadomości, na przykład przez e-mail, S M S-y czy komunikatory internetowe jak Messenger bądź WhatsApp, albo podejmują kontakt telefoniczny z naszymi klientami. Celem takich działań jest wyłudzenie danych osobowych, informacji o rachunkach bankowych bądź też skłonienie do otwarcia niebezpiecznych linków lub załączników. Apele o ostrożność to za mało, oszuści stosują coraz bardziej wyrafinowane technicznie i psychologicznie metody perswazji, a ich katalog rośnie praktycznie każdego dnia. Dlatego ściśle współpracujemy z policją i wszelkimi innymi instytucjami zwalczającymi zwłaszcza cyberprzestępczość wymierzoną w osoby starsze. ZUS cieszy się zaufaniem klientów, a wysyłane przez przestępców fałszywe wiadomości S M S lub e-mail, które dotyczą na przykład zwiększenia emerytury, zmiany numeru telefonu czy rzekomych zmian dokonywanych na platformie usług elektronicznych P U E ZUS, to nie tylko działanie na szkodę klientów, ale także Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. ZUS nigdy nie prosi o podanie danych osobowych drogą mailową, es em esową lub za pomocą wiadomości poprzez komunikatory internetowe. Nie wysyła linków do logowania ani do weryfikacji danych przez wiadomości tekstowe. Nie wysyła również umów ani formularzy do wpłaty na rachunki inwestycyjne. Nie nakłania do wykonywania przelewów na wskazane konta bankowe. W razie jakichkolwiek wątpliwości prosimy o kontakt z Centrum Kontaktu Klientów pod numerem dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero. Infolinia jest czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do osiemnastej. Naszym klientom przypominamy, zanim zrobicie cokolwiek, najpierw, Szanowni Państwo, skontaktujcie się z nami telefonicznie lub osobiście w placówce. Pośpiech jest w tym przypadku złym doradcą, a przestępcy umiejętnie wywierają presję, bo wiedzą, że jeśli klient najpierw zadzwoni do nas, będzie miał czas na zastanowienie się, to oszustwo nie powiedzie się.